Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnych przeczytanych i dzisiaj będę Wam mówiła o książkach, które ostatnio przeczytałam. Te książki są chyba z przełomu czterech tygodni, pięciu, coś koło tego, dokładnie nie pamiętam, kiedy nagrywałam ostatnich przeczytanych, ale tak czy siak na pewno ponad, ponad miesiąc. I dobra, zaczynamy, bo nie chcę tego przedłużać. I jeszcze tylko na początku, na wstępie powiem, przepraszam za mój głos. Może być troszeczkę inny <laughs> niż zazwyczaj, ale jestem jeszcze trochę chora i no niestety brzmi jak brzmi. E, Okej, pierwsza książka, którą przeczytałam, w sumie dwie książki, z polecenia Roberta, e, Roberta z bloga Czytanie moim tlenem. On chyba wszystkim truje o Angelfall. E, jak popadnie, każdemu każe czytać i ja tak sobie myślę, Boże, co to jest za książka? Dobra, okej, okay. Prosi mnie, prosi, żebym to przeczytała, więc to przeczytam. I ściągnęłam sobie dwie części na czytnik, mój ukochany czytnik Kindle, który uwielbiam, ubóstwiam i <laughs> nie wiem, jak jeszcze tutaj superlatywy o nim mam mówić. I chcę znaleźć pierwszą część. O, jest. I <clears throat> moja opinia na temat pierwszej części to po prostu o mój Boże! Naprawdę wiem, dlaczego Robert robił ten taki hałas i dlaczego mu się tak podobało i, i w ogóle. Naprawdę pierwsza część mnie po prostu porwała. Na początku czytając yy, tą książkę myślałam sobie, hmm, bardzo duże podobieństwo do serii Jutro, jeżeli ktoś czytał. Ja czytałam pięć części i <laughs> dalej już nie dałam rady, bo po prostu styl pisania tego autora mnie dobija. A tutaj jest zupełnie inaczej. Styl pisania jest, autorki jest rewelacyjny, ale fabuła, myślę, że fabuła, ale tak jakby kontekst jest dość podobny. Książka opowiada o dziewczynie, która, której życie nie jest takie normalne jak nasze, nasze codzienne, ponieważ ona żyje w czasach apokalipsy, którą wytworzyły anioły. I w tej książce stara się przeżyć, jednocześnie ratując swoją młodszą siostrę. I sam początek właśnie tej historii mnie dość tak nie ujął, bo myślałam, że to będzie właśnie takie coś jak Jutro, że przez całą książkę ona będzie szukać schronienia, szukać jedzenia, walczyć o życie <laughs> i tyle. Co jest dość, no niby dość dużo się dzieje, ale dla mnie pojutro, pojutro to było za mało. I ja miałam już trochę złe, <laughs> złe skojarzenia z tym jutro i tak błagam mnie, żeby to nie była taka książka, błagam mnie. No i się okazało, że to właśnie nie jest taka książka. Główny wątek tej książki ma się opierać zupełnie na czymś innym, na czymś strasznym. Jak ja czytałam te yy, ostatnie opisy, które były właśnie w ostatnich rozdziałach, to po prostu byłam przerażona. Więc zapewne Angelfall genialna książka, jeżeli chodzi o część pierwszą. Jeżeli chodzi o część drugą, ale tutaj też moje odczucia na samym początku były dość, nie tyle, że już mieszane, co złe, bo początek mnie no zanudził. Słuchajcie, na początek ja tutaj nie mam stron w tej ksią- w, na tym czytniku niestety. E, mam procenty i do czterdziestu procent, no po prostu ta książka to było takie... Cały czas to samo się działo. Ona była w ośrodku i w tym ośrodku praktycznie działo się co chwilę to samo. Ona jadła, spała i miała jakieś wizje. I tak naprawdę to tyle. Niestety ten początek mnie e, tak trochę zawiódł, ale potem już się rozwinęło i znowu, <laughs> znowu wstrząsnęło mną porządnie. Więc zdecydowanie Angelfall jak najbardziej na plus. Genialna książka. Pierwsza część to już w ogóle... O, masakra! Ten początek drugiej części troszeczkę słaby, ale i tak ogólnie cała seria jest rewelacyjna. I oczywiście trzecia, trzecia na trzecią część, tak, czekam na trzecią część z wielką niecierpliwością. Trochę o tym Angelfall za dużo, <laughs> przepraszam, ale musiałam się wypowiedzieć. Teraz kontynuacja serii Drżenie, czyli Niepokój. Ja z tą książką mam do czynienia już, słuchajcie, Drżenie przeczytałam w listopadzie dwa tysiące trzynastego, a tą książkę zaczęłam chyba jeszcze w czerwcu dwa tysiące czternastego roku, ale potem jakoś było, że musiałam tą książkę dać do biblioteki i jej nie miałam przez jakiś czas. I dopiero ostatnio ją znowu wypożyczyłam i przeczytałam tyle, ile mi zostało, czyli tam byłam na trzysta chyba dwunastej czy trzysta czternastej stronie, czy jakoś tak. No więc tyle musiałam przeczytać, przeczytałam to chyba w jeden dzień czy dwa dni. E, I no ja uwielbiam serię Drżenie nadal, ja już o tym wspominałam. Po prostu uważam, że to jest idealna seria dla każdego. E, nawet jeżeli nie lubicie wilkołaków, tak jak ja, <laughs> bo ja nie lubię wilkołaków, w ogóle nie lubię serii takiej fantasy. Ale nie, tutaj tak jakby wilkołaki są, ale one są tak fajnie wplecione w ten wątek główny relacji, głównych bohaterów Gracie i Sama, że no po prostu bardzo mi się podoba ta, ta, cała ta seria i również tutaj trzecią część muszę sobie jeszcze wypożyczyć i przeczytać. Um, ta część dużo, nie tyle, że dużo gorsza, ale taka mm, więcej wilkołaków, <laughs> więcej tej historii właśnie o wilkołakach niż samej ich relacji. Dlatego nie do końca ta druga część mi przypadła do gustu. Pierwsza część jest fenomenalna, bo zdecydowanie e, książka warta uwagi i cała seria zdecydowanie warto ją przeczytać. Kolejna książka, kolejna kontynuacja serii, tym razem Mroczna Bohaterka. Wspominałam ostatnio o Mrocznej Bohaterce, podlinkuję Wam tutaj, jeżeli ktoś jeszcze nie widział poprzednich przeczytanych. E, nie chcę tutaj dużo po prostu się, wiecie, skupiać na pierwszej części, e, która moim zdaniem była fenomenalna, rewelacyjna i ubóstwiam pierwszą część, naprawdę ją ubóstwiam za swoją, swojego rodzaju prostotę, e, autentyczność i język i wszystko, co tam jest w tej książce zawarte. E, niestety druga część mnie zawiodła. I tak jak Drżenie i Angelfall to były jakieś takie małe, e, małe zawirowania, to tutaj jestem po prostu zdruzgotana na całej linii beznadziejnością tej książki. Naprawdę, ta książka jest totalnie nijaka, tu nie ma nic, żadnej akcji, nie było praktycznie żadnego momentu, kiedy ja bym... Czekajcie, bo ja chyba mam pierwszą część. <laughs> Ale fail! W ogóle wzięłam pierwszą część z półki. Tak, jestem genialna. Idę po drugą. Tak, mam drugą część. Tak właśnie się zastanawiałam, że ona jest troszeczkę za gruba, bo przecież y, druga część była cieńsza, więc tak. Y, pomyliło mi się, to jest druga część. Druga część Mrocznej Bohaterki. Um, no, naprawdę to nie jest dobra książka. Cieszę się to właśnie tylko tyle, że jest cieńsza od tamtej i aż tak dużo czasu na nią nie zmarnowałam. Zdecydowanie mogę Wam polecić pierwszą część, przeczytajcie, ale po drugą koniecznie nie musicie sięgać, bo ta książka jest, no mówię, no nie ma nic w niej. Może dlatego, że główna bohaterka jest dość taka, jakby to powiedzieć, zbyt normalna, zbyt taka prosta. A jednak jak ja czytam książkę, to chcę, żeby to było coś zupełnie innego. Tak samo jak oglądam film, to chcę, żeby film i książka wzbudzały we mnie jakieś emocje i chcę je przeżywać z bohaterem, a normalnie tych emocji może w prawdziwym życiu bym nie zaznała. To niestety tutaj nie ma nic totalnie. Kolejna rzecz, która mi się w tym nie podoba, to zbyt duża doza magii. Ja nie lubię fantasy i dla mnie może być fantasy naprawdę w małych ilościach albo w ilościach takich, które ja potrafię ogarnąć. Niestety tutaj tego nie potrafię ogarnąć, bo ona raz może latać, a potem jak ma uciekać, nagle nie może latać. I nic nie ma o tym wspomniane, że on, ona może latać. Więc <laughs> nie wiem, nie ogarniam tego, naprawdę. Nie, druga część zdecydowanie mnie zawiodła, przykro mi, Mroczna Bohaterka, druga część, jestem na nie. Pierwsza zdecydowanie polecam i warto przeczytać, przeczytajcie, po drugą, no już mówię, <clears throat> niekoniecznie trzeba sięgać. Kolejna książka, która, której było głośno, w sumie ostatnie, następne dwie książki, o których jest głośno wszędzie, było wszędzie głośno przez ostatni czas. Dotyk Julii. I tak, Dotyk Julii to jest bardzo świeża sytuacja, ponieważ ja właśnie dzisiaj tu skończyłam czytać tę książkę raptem jakieś dwie godziny temu. I tak, ym, początek mnie po prostu tak wciągnął i byłam mega zafascynowana tą, tą książką. A jeszcze to było tak zabawne, że zaczęłam ją czytać zaraz po Angelfall. A tu jest podobny wątek, jeżeli chodzi o to, że jakby świat jest trochę inny i świat jest w pewnym sensie w apokalipsie, w takich czasach zniszczenia, <laughs> więc to mi się w ogóle bardzo podobało, że przeczytałam to zaraz po, po Angelfall. Jeżeli chodzi o tą książkę, to właśnie początek naprawdę rewelacyjnie mnie wciągnął. Środek także, ale to tam już było takie właśnie uspokojenie, uspokojenie akcji, ale no po prostu ta ostatnia, że tak powiem, połówka, mniej więcej tyle, kiedy oni już tam, nie, nie chcę spoilerować, ale tak czy siak, kiedy rozgrywa się główna akcja książki, to po prostu urzekło mnie totalnie. Dość, że urzekła mnie fabuła, dość, że urzekł mnie jakby no, pomysł na zrobienie czegoś takiego, bo to nie jest tuzinkowa historia. Historia opowiada o dziewczynie, której dotyk zabija. <laughs> E, I każdy, kto ją dotknie, niestety zostaje poparzony. Właśnie do końca nie wiadomo, o co chodzi, po prostu bardzo go boli. E, no i potrafi nim zabić, jeżeli ktoś trzyma się jej za długo lub ona kogoś za długo dotyka. Jednak są ludzie, których ona może, może jej dotykać i nic się im nie dzieje. Więc fabuła jest naprawdę fenomenalna, ale ta rzecz, za którą ja najbardziej uwielbiam tą książkę, to klimat. Niektóre książki mają po prostu coś takiego, że jeżeli się je czyta, to się czuje ich klimat, ich po prostu to wszystko tak cię otacza. To jest fenomenalne, dlatego właśnie uwielbiam książki. I w tej książce to można zobaczyć, ponieważ styl pisania tej autorki jest niemożliwie fenomenalny. To nie jest normalnie pisana książka w pewnym sensie, bo to jest trochę jakby taki ala dziennik i niektóre sentencje są wykreślone na przykład, ale to jest celowo po to, żeby zobaczyć, co ona myśli, a tak jakby które z, ich, z jej myśli chce się ich wyprzeć lub coś ten deseń. E, to daje dodatkowego smaczka książce. Uważam, że Stephen King jest mistrzem opisywania rzeczy e, i nadal tak uważam, ale tutaj to jest chyba naraz na drugim miejscu moja, jeżeli chodzi o w, w jakiejś hierarchii autorów, najlepsza autorka i zdecydowanie następne części również e, u mnie będą. No i ostatnia książka, którą przeczytałam chyba się najdawniej, e, bo chyba jeszcze na feriach moich zimowych, z tego co pamiętam, jeżeli się nie mylę, e, to książka Johna Greena W śnieżną noc. I tak, <laughs> i tutaj właśnie nawet nie wiem, jaką opinię na temat tej książki mam wystawić, bo jest mi ciężko, bardzo ciężko. Książka jest pisana w ogóle przez trzech autorów, a powiedziałam tylko o Johnie Greenie, bo wszyscy Johna Greena kojarzą z Gwiazd Wina. Jeżeli chodzi ogólnie o całą książkę, nie tylko o jego opowiadanie, to wystawiłabym na przykład w skali od jednego do dziesięciu, wystawiłabym tej książce siódemkę. Właśnie chyba w ten sposób najlepiej mogę określić mój, mój opinię na temat tej książce, on, na, na temat tej książki. Ona jest dobra, ale nie ma szału. To nie jest taki średniak piątka, szóstka, tylko to jest właśnie taka siódemka. Dlaczego? Ponieważ to nie jest książka, która w żaden sposób wpływa jakoś na mnie. W wielu przypadkach, w wielu książkach, które czytam na przykład właśnie w Dotyku Julii czy w Drżeniu, jest taki moment refleksyjny lub coś ten deseń. No niestety tutaj czegoś takiego nie ma, to jest po prostu, to są, w tej książce są zawarte fajne trzy opowiadania, które można przeczytać w okresie zimowym i na pewno się nie nudzić. Jeżeli chodzi o moje ulubione opowiadanie, to ciężko jest mi wybrać. Jeżeli chodzi o humor, taki fajny humor, to wydaje mi się, że pierwsza część, ale jeżeli chodzi o pomysł właśnie na fabułę, to właśnie powieść Johna Greena, a jeżeli, tak najmniej chyba podoba mi się to trzecie, ponieważ jest takie dość abstrakcyjne i, i dlatego chyba mi się najmniej podoba z tych wszystkich. I jeżeli oczywiście czytaliście którąś z tych książek lub macie zamiar przeczytać, to koniecznie dajcie mi znać w komentarzach i będziemy się wymieniać opiniami i tak dalej, bo ja oczywiście uwielbiam czytać Wasze komentarze. Więc ta książka jak najbardziej na tak, ale ja nie czuję do niej jakiejś takiej wielkiej sympatii. Będzie u mnie leżała na półce i będę ją mile wspominać, ale to nie będzie jakaś książka, którą będę wybitnie wszystkim polecać. No i teraz zostały mi jeszcze tylko dwie książki, o których chciałabym pokrótce powiedzieć, czyli książka, którą teraz czytam, zaczęłam ją dzisiaj. Miasto Zaginionych Dusz, czyli to jest pierwszy tom, pierwszy tom, jaki pierwszy? Piąty tom Darów Anioła Cassandry Clare, którą, którą w ogóle całą tę serię uwielbiam, ubóstwiam. Poprzednia część, czyli część czwarta, mnie rozczarowała i to mocno. I o tym, że nie tylko mnie, bo i po waszych komentarzach, i po jakichś opiniach moich znajomych wiem. Jednak ta czwarta część trochę taka średnia. Zobaczymy, jak będzie z piątą. No i książka, którą mam zamiar czytać, czyli Wiem o tobie wszystko. Dlaczego mnie ta książka tylko ujęła i dlaczego ja ją mam i w ogóle co się dzieje? To dlatego, że to jest książka ponoć, która ma być w klimatach Zaginionej dziewczyny. Z tego, co jest tutaj z tyłu napisane. Więc, ponieważ Zaginiona dziewczyna podobała mi się bardzo, nie czytałam w sumie książki, ale widziałam film. Jeżeli chodzi o fabułę, to bardzo mi się podobała. To chciałabym przeczytać coś może podobnego i właśnie w takim klimatach straszną, strasznych morderstw, <laughs> coś takiego. Mam ochotę na, na, na tego typu rzeczy po chyba serialu The Fall. Więc zobaczymy, co to będzie, to Wiem o tobie wszystko. To będzie zupełnie odskocznia od tych wszystkich fantasy książek. W końcu coś normalnego, typowa obyczajówka, mam nadzieję, czyli coś w moim klimacie. Oczywiście dowiecie się więcej e, później, jak, jak przeczytam następnych <laughs> przeczytanych. Okej, to tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. Do zobaczenia w moich następnych filmikach i cześć!